Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich w dzisiejszym uroczystym dniu, bo Dniu Rodziny. Moi kochani, mówię teraz do rodziców, mówię teraz do uczniów, mówię do wszystkich, którzy nas oglądają. Postanowiliśmy dzisiaj zrobić wspólne przywitanie, przywitanie razem z klasą trzecią, tak, i razem z klasą ósmą, żebyście Państwo też mogli posłuchać, jakie są różnice, bo będziemy rozmawiać o rodzinie. Przez jedną chwilę zajmiemy Wam króciutką chwilkę, żebyśmy mogli właśnie rozpocząć właśnie w taki sposób ten nasz zaplanowany pierwszy zdrowy dzień rodziny. No, pogoda nam trochę dzisiaj nie sprzyja, to fakt, ale my jesteśmy przygotowani na wszystkie ewentualności i wszystko odbędzie się dzisiaj po prostu pod dachem naszej szkoły. Tutaj właśnie tak też rodzinnie. To teraz, moi kochani, ale jesteście dzisiaj słonka uśmiechnięte, szczególnie te małe, ale te duże też uśmiechnięte. O właśnie, Krystian tam też się do nas uśmiecha. Posłuchajcie, myślicie, że rodzina to ważna rzecz?
Tak.
Tak, ważna rzecz, prawda? No to co nam daje ta rodzina? Bo tutaj już...
Jedzenie.
O! Właśnie, Julka, jedzenie daje nam ta rodzina. I żeby jakby rodziny nie było, to nie byłoby...
Domu.
No właśnie, co jeszcze?
Daje nam radość.
Daje nam radość, super. Krystian, co daje nam rodzina?
Troskę.
Troskę, super.
Rodzina przede wszystkim daje szczęście.
O, super, tak jest, rodzina daje. Zobaczcie, ile wymieniacie tutaj bardzo wartościowych rzeczy, które dotyczą właśnie rodziny. A teraz ja jestem ciekawa. No bo że macie rodziny, tak, że macie piękne domy i a właśnie, a kto się składa na rodzinę? Kto tam wchodzi w skład rodziny? Kto wchodzi w skład rodziny? Andrzej.
Mama, tata,
Mama? Tata, siostra, brat?
Siostra, brat.
I ja? To mój mały świat, taka piosenka była kiedyś, prawda? Śpiewaliście. No dobrze, no to teraz mama, tata, siostra, brat, wszyscy w domu. A tutaj w szkole?
wychowawca.
Też jesteśmy wielką rodziną.
Też jesteśmy wielką rodziną. Karolina, bardzo dobrze i to chciałam tylko o wiele, wiele większą, bo w klasie jest nas bardzo dużo na przykład, a już w całej szkole, Julka?
Tylko większą. 400.
Około 400 uczniów w całej szkole. Tak jest. Jesteśmy jedną wielką rodziną. A tutaj macie jakiegoś tatę, jakąś mamę w tej szkole?
Tak.
No macie, bo macie wychowawców, tak? I ci wychowawcy się wami opiekują i zobaczcie, przez jaki długi czas Jak tu jesteście, prawda? Bo przychodzicie rano na 8 i wychodzicie zwykle już po południu, tak? Więc tutaj tak jakby wychowawcy, nauczyciele przejmują nad wami opiekę i są waszą rodziną, prawda? Dobrze, słuchajcie, jak różne lekcje o rodzinie były, to jak w rodzinie jest kłótnia, to jest dobrze czy źle?
Źle.
To jest źle. Gdzie tak się rodziny kłóciły, Andrzejek, pamiętasz? Bo trzecioklasiści to jeszcze te lektury to tak troszeczkę mają okrojone. Gdzie się rodziny?
My mieliśmy dopiero jedną lekcję.
Głośno! Jedną lekcję. W zemście się rodziny kłóciły i to było dobre, czy to było złe?
Złe.
Złe. Bo w zemście był taki spór o mur, ale on zakończył się, pomimo tego, że źle, to zakończył się dobrze.
Dobrze.
A gdzie się zakończył źle?
W Romeo i Julii.
W Romeo i Julii. Oni są świeżo po egzaminie ósmoklasisty, więc oni wszystko wiedzą, dlatego tak, prawda? Wy jesteście natomiast po trzecioteściku i też bardzo dużo, już dawno i też bardzo dużo już
Już dawno.
A Balladyna?
umiecie.
11.
Słucham?
Balladyna?
W Balladynie oczywiście.
No tak, już jest dorosły.
Alan, pięknie, bo w Balladynie dwie siostry, prawda? Które tam się też pokłóciły.
Dziękuję.
Bardzo ładnie. Ale teraz powiedzcie, co potrzeba, żeby pomimo na przykład kłótni ta rodzina przetrwała i żeby wszystko było dobrze. Czego potrzeba, Krystian?
Myślę, że trzeba się wspierać,
Super, tak.
trzeba sobie pomagać w różnych sytuacjach.
Trzeba sobie pomagać. I jeszcze taka jedna, ta najważniejsza wartość, taka na samej górze zawsze ją umieszczacie.
Miłość.
O! Bardzo dobrze, miłość, słuchajcie. Jak jest miłość taka w rodzinie, tak, czyli kochamy się nawzajem, to mamy chęć, żeby sobie też pomagać, prawda? Więc musi być miłość, żeby ta rodzina przetrwała. Dobrze, no to może jeszcze powiedzmy sobie, jak zdrowo w tych rodzinach żyć. Bo też zdrowie jest naszym dzisiejszym tematem.
Jeść warzywa i owoce.
Jeść warzywa i owoce. Dobrze, co jeszcze?
Często się uśmiechać.
No pewnie, bo to też daje nam zdrowie. Bardzo dobrze, Julka.
Wybierać się na spacery, kiedy jest ciepło.
Bardzo dobrze. Kiedy jest ciepło, trzeba spacerować.
Często wychodzić na dwór.
No tak, oczywiście, bo świeże powietrze, tak? Igor, żeby zdrowo żyć.
Tak. Budować więzi rodzinne.
No tak, no tak, no ale takie zdrowie, wiesz, takie zdrowie typowo powiedz w sensie nie takim może psychicznym, tylko takim fizycznym.
A, dobrze, to
Żeby być takim zdrowym, krzepkim.
Być aktywnym.
uprawiać aktywność fizyczną.
No bardzo dobrze, tak. Zobaczcie, pomimo tego, że tu trzecia klasa, a tu ósma, tak, to te zdania są bardzo, bardzo do siebie podobne, prawda? Wszyscy jednakowo pojmujecie rodzinę. A nam zależy na tym, żeby was to pielęgnować. Właśnie takie podstawowe wartości, które później pozwolą wam założyć również takie bardzo dobre, zdrowe też rodziny. Tak? Dobrze. Pamiętajcie, moi kochani, dzisiaj jest ten pierwszy zdrowy dzień rodziny, jest bardzo dużo atrakcji. Rodzice też nas będą słuchać, więc Pamiętajcie, że to wy też będziecie uczestnikami tego Dnia Rodziny, więc mówię teraz do wszystkich. Jest dużo atrakcji zaplanowanych, bo jest zaplanowany występ chóru, jest zaplanowane przedstawienie, które... Co jeszcze?
Ja będę
No właśnie.
Będziemy tańczyć Belgijkę.
występować.
Będzie śpiew, tak. Nauczyciele dla was specjalnie przygotowali przedstawienie. Zabawią się w aktorów, a wy będziecie mogli popatrzeć. Zawsze my patrzymy na was, a teraz wy popatrzycie na nas. Jest dużo konkursów i rozstrzygnięć konkursów, bo wy piękne prace wykonaliście. Ja wczoraj jak popatrzyłam, słuchajcie, na te prace w sali gimnastycznej, które już są ulokowane, to byłam po prostu zachwycona. Także będą super nagrody, będą też koła gospodyń wiejskich, słuchajcie. I one będą wam serwować różne dobroci. Tak, postaraliśmy się, żeby to było zdrowe.
Będą dmuchańce?
Dmuchańców nie będzie, bo dzisiaj ta pogoda nam nie sprzyja, ale słuchajcie, będzie popcorn, będą soczki świeżo wyciskane, koła gospodyń wiejskich przygotowują, będą ciasta takie zdrowe i marchewkowe i różne inne ciasteczka takie specjalnie dla was przygotowane.
A ten konkurs będzie z tych plakatów, żeby nie jeść słodyczy?
Tak, wszystko będzie, ale jeszcze zobaczcie, w sali gimnastycznej jest taka bardzo ciekawa wystawa, gdzie wy rysowaliście swoje rodziny. Nie wiem, pewnie trzecioklasiści też, bo starsi nie rysowali, ale trzecioklasiści na pewno ze zdjęć.
A, ze zdjęcia. Pamiętasz to?
To jest naprawdę tak ciekawe.
Ty tam będziesz.
Jest zdjęcie, słuchajcie, umiejscowione u góry, a u dołu zwykle jest to, co wyście narysowali. Jest to przepiękne, także warto dla samego tego pójść, zobaczyć naprawdę i wspólnie się, słuchajcie, pobawić, bo będą wasi rodzice, także naprawdę warto przyjść.
Będą 4 godziny.
I no, zobaczymy, bo wiesz, Tymek, jak nam miło będzie czas upływał, to my możemy tu posiedzieć i do ciemnej nocy, prawda? Nic nam to nie szkodzi. Będą wasi rodzice, więc później będziecie mieli z kim wrócić. Także zapraszam serdecznie. Słuchajcie, jeszcze muszę powiedzieć o tym, że zamówiliśmy, bo dzisiaj jest piątek, tak? Ale chcieliśmy, żebyście też nie pozostali głodni, więc pamiętajcie, że będzie dla was jedzonko, będą hot dogi smaczne, ale też zdrowe.
Za 10 zł.
Ale zobacz, nie tylko Tymek, nie tylko, bo i hot dogi i różne inne rzeczy. Wszystkie świeże, wszystkie owoce będą wyciskane ze świeżych warzyw. To też wszystko, słuchajcie, no kosztuje, ale myślę, że nie aż tak dużo, jak tutaj Tymek nam mówi i warto, słuchajcie. Także zapraszamy serdecznie. Ja chciałam jeszcze powiedzieć o tej mszy świętej, która odbędzie się 12 12 czerwca, to będzie niedziela. Msza święta specjalnie zamówiona w intencji właśnie was, dzieciaczków, tak, waszych rodziców, waszych rodzin, więc zapraszam i zachęcam, żebyście na tę mszę przyszli, żeby rodzice was po prostu przyprowadzili. Jeszcze mam tu ściągawkę, bo jak dzisiaj jest ten piątek, słuchajcie, i dostaniecie te hot dogi, no to one takie są mięsne trochę, prawda? Bo one będą z szyneczki, żeby było zdrowo. Poprosiliśmy księdza proboszcza, żeby udzielił wam dyspensy, tak żebyście mogli sobie, szczególnie ósme klasy, tak, bo one już są starsze, dzieciaki małe, to jeszcze tak z tym postem niekoniecznie. Ale ksiądz proboszcz się zgodził, powiedział, że wszystko jest w porządku. Ósme klasy też są zwolnione dzisiaj ze spotkania swojego przed bierzmowaniem, tak? Także na to wszystko mamy zgodę. I słuchajcie, nic innego nam nie pozostaje, jak zaprosić wszystkich serdecznie do dalszego świętowania Dnia Rodziny. Czy jeszcze coś o rodzinie chcecie dodać? Piotrek. Na przykład. Piotruś, coś tam chcesz dodać o rodzinie?
Mama dobrze gotuje.
No, Julka pewnie potwierdza, bo Julka też dużo mówi o tym, że rodzina służy nam po to, żebyśmy dobrze mogli zjeść, więc pewnie mama jest specjalistką w gotowaniu. A może ktoś ma tatę specjalistę?
Nie, taty nie umieją.
Taty nie umieją gotować?
Mój tata umie.
No właśnie. A co tata gotuje najlepiej? Lenka? Dobrze pamiętam, Lenka? Co tata gotuje?
Tata gotuje różne rzeczy.
Różne rzeczy. Na przykład, a zupkę jakąś, czy bardziej kotlecika?
Kotlecika bardziej.
Kotlecika bardziej. Widzicie? Tatusiowie też potrafią gotować. Dziewczyny, co jeszcze powiedzą nam o tym gotowaniu? Tatusiów pewnie, co? To słuchamy.
Mój tata, on to jak smaży, to tylko kluski z jajkiem.
Kluski z jajkiem. Ale to dobre jedzenie, kluski z jajkiem. Julka?
Mój tata tylko robi jajecznicę.
Jajecznicę. Ale to też dobra umiejętność, bo przecież się przydaje. Jak mamy nie ma śniadanie, trzeba zjeść jajecznica jak znalazł. Krystian, twoja mama też dobrze gotuje.
Bardzo dobrze gotuje.
Bardzo dobrze. I powiedz twoje ulubione danie.
Moje ulubione danie?
No.
Nie wiem, bo każde danie jest najlepsze, ale jak już miałbym wybrać jedno, rosół wygrywa wszystko.
O, proszę bardzo. Ale Krystian, ja zdradzę wam, nie wiem, czy Krystian mnie tu zaraz nie okrzyczy, ale ja zdradzę wam, że Krystian zawsze mi powtarzał na lekcjach, to pewnie uczniowie też potwierdzą, prawda, że on po prostu jak wraca do domu, to codziennie ma uszykowany obiadek, on go musi zjeść i dopiero dalej życie się może toczyć. I zawsze podkreślał właśnie, że mama czeka z gorącym obiadkiem. Tak?
Tak było.
Czy chłopcy tam z tyłu chcą nam coś powiedzieć o swojej rodzinie?
Mój tata robi kapustę tę śmierdzącą na cały dom.
Tak, ale no Tymek, masz rację, bo wiesz co, kapusta to jest takie warzywo, zdrowe bardzo, a propos, bardzo zdrowe, które niestety jak się gotuje, to śmierdzi, no po prostu śmierdzi, no i nie ma na to po prostu wyjścia.
Śmierdzi.
Trzeba to przetrwać. Ale Tymek, odwrócisz się na chwilkę, a powiedz, czy ta kapusta jest później smaczna, czy nie?
Maciej nie jem.
Co powiedział?
Na tydzień chyba.
Nawet jej nie jem, tak?
A ja słyszałam na tydzień chyba.
Ona sam zapach już go mdleje.
Sam zapach. Tymek, a co lubisz najbardziej jeść?
Nawet ja wiem. Słyszałam na tydzień.
Nie wie, Tymek nie wie. Tymek dzisiaj jest tak, dzisiaj nie chce z nami trochę porozmawiać. Dziewczyny coś jeszcze tam chcą z tyłu powiedzieć? Powiedzcie, bo wy jesteście takie fajne, ja lubię z wami rozmawiać, więc coś powiedzcie na temat tej rodziny. Coś powiedzcie. A? Nie? A ktoś wczoraj był na konkursie Festiwalu Pieśni Religijnej? Kto był? Lenka. I co się udało wygrać?
Udało mi się wygrać wyróżnienie i dostałam książkę od proboszcza, dostałam dyplom i dostałam, nie pamiętam.
Super. Aha. Nie pamiętasz, ale było dużo nagród pewnie, prawda?
Dużo, dużo.
Dużo było nagród, więc gratulujemy Ci serdecznie, Lenko, i na pewno rodzina była dumna. No właśnie, i o to chodzi, słuchajcie, żebyśmy zawsze byli dumą i chlubą naszej rodziny, bez względu na to, co się w naszym życiu wydarzy. Mamy w niej wsparcie i to wracanie zawsze i codziennie do tego domu daje nam duże poczucie bezpieczeństwa. I tego sobie życzymy, żeby nasze rodziny, wasze rodziny też w przyszłości były właśnie w taki sposób zbudowane, żeby dawały wszystkim członkom rodziny poczucie bezpieczeństwa. Jeszcze raz miłego świętowania dzisiejszego dnia. Wszystkich zapraszamy do wspólnej zabawy. Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Papa.
Ja nie mogę machać mojemu bratu, bo ja go w domu zobaczę.
No tak, no tak, ale mamie, tacie, bo może będą oglądać, jak będziemy ten filmik później wyświetlać. No.
Oj, nie wiem.
Będą, będą, bo pan Adam nam tu wszystko opracuje. <laughs> Na YouTubie.
My rodzinę dobrą mamy, zawsze razem się trzymamy. I choć czasem czas nas goni, my jak palce jednej dłoni. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat. Mama zawsze kocha czule, ja do mamy się przytulę. W bólu, żalu i rozterce, bo ma mama wielkie serce. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat. Z tatą świetne są zabawy, z nim świat robi się ciekawy. Tata ma pomysłów wiele, jest najlepszym przyjacielem. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat. Gdy na psoce i na broje, stoję w kącie, bo się boję. Tata skarci pożałuje, a mamusia pocałuje.
Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat. To wesoły jest mój świat. To wesoły jest mój świat.